W dość nietypowy sposób dotarł na konferencję prasową kandydat na prezydenta Łukasz Schreiber. Konferencja na stacji Bydgoszcz Fordon dotyczyła Bydgoskiej Kolei Miejskiej.
Proponujemy uzupełniający bardzo ważny komplement do naszego programu dotyczącego komunikacji miejskiej, czyli Bydgoską Kolej Miejską. Proponujemy trzy nowe linie kolejowe, to znaczy, jak to miałoby wyglądać? Z Nowej Wsi Wielkiej do Solca Kujawskiego, z Nowej Wsi Wielkiej do stacji Bydgoszcz Fordon i z Nakła nad Notecią do stacji Bydgoszcz Fordon. Jednocześnie dzięki temu wydzielamy taką centralną kolej miejską, czyli wspólne przystanki dla wszystkich tych tras. To jest Bydgoszcz Główna, to jest Bydgoszcz Leśna, Bydgoszcz Bielawy i Bydgoszcz Wschód. Dlaczego Bydgoszcz Fordon, to widzicie Państwo już po tym, co powiedziałem, bo Bydgoszcz Fordon będzie stacją końcową czy początkową dla dwóch z tych trzech linii. To, co jest niezmiernie istotne, to taki komplement dotyczący integracji taryfowej. To znaczy, że te osoby, które zakupiłyby sieciówkę na przejazdy komunikacją miejską, mogłyby w pełni korzystać także właśnie z Bydgoskiej Kolei Miejskiej.
Bydgoszcz ze względu na swoje takie specyficzne położenie i rozciągnięcie musi być świetnie skomunikowana ze wschodu na zachód. I właśnie nie ma szybszego środka transportu. Żaden tramwaj, żaden samochód nie pojedzie ze wschodu na zachód szybciej niż właśnie kolej. I to, co nasz kandydat na prezydenta mówił, to nie są żadne fantasmagorie. Kolej miejska funkcjonuje już nie tylko w Warszawie, w Trójmieście, w Poznaniu. Metropolitalną kolej uruchomił także Toruń, miasto dużo mniejsze.
Wiceprezydent Łukasz Krupa zarzucił Schreiberowi z kolei głosowanie przeciwko ustawie o związkach metropolitalnych.
Tymczasem w 2017 roku, w marcu, rząd Prawa i Sprawiedliwości wprowadził ustawę, która powoływała jedynie metropolię na Śląsku, jedyną w Polsce metropolię na Śląsku, a w ostatnim artykule tej ustawy usunięto z obiegu prawnego, czyli po prostu zablokowano możliwość tworzenia innych metropolii przez inne polskie miasta. Oczywiście to ustawa Prawa i Sprawiedliwości, jak głosował poseł Schreiber, nie musimy mieć wątpliwości, głosował za tą ustawą. Dziś poseł Schreiber zrobił konferencję, na której mówił o nowych połączeniach kolejowych, o połączeniach kolejowych między Bydgoszczą, Fordonem a Solcem Kujawskim, Nową Wsią Wielką czy Nakłem nad Notecią. Chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, że takie połączenia już dawno mogłyby funkcjonować, gdybyśmy mieli ustawową metropolię, bo właśnie między innymi środki te dodatkowe z budżetu państwa były na to, aby dotować przejazdy, często na liniach, które w początkowej fazie mogłyby być nierentowne, ale po to właśnie są te środki, żeby tą komunikację aglomeracyjną rozwijać.